Cześć, tu Sylwester, witam Was w nowym odcinku recenzji. Dziś odcinek winylowy, ale będzie też koncertowy. Koszulka nieprzypadkowa. Jak pewnie pamiętacie, jeśli obserwujecie mój kanał regularnie, jakiś czas temu mówiłem o tym, jakie koncerty na wakacjach będzie organizować Winiary Bookings. Jednym z nich był Anti-Flag, który wystąpił w Krakowie, w Warszawie i w Gdańsku. Rozdawałem na swoim fanpage'u na Facebooku bilety na to wydarzenie, ale to już za nami. A za jakiś czas, w środę, tak, dziś jest poniedziałek, to w środę na Facebooku pojawi się post, na którym będę miał do rozdania bilety na koncert No Pressure w Warszawie. O No Pressure mówiłem więcej w filmie zapowiadającym te koncerty, link znajdziecie nade mną. Więc może na początek ze dwa zdania o tym, jak było na Anti-Flag w Krakowie.
Anybody there?
Zapowiadając te koncerty, mówiłem, że Anti-Flag gra w taki sposób, że można by wsadzić to po prostu do encyklopedii pod hasłem, jak powinien wyglądać punk rockowy koncert. Bo jest energia, jest show na scenie i jest też konkretny przekaz, który z tej sceny płynie. Tego nie zabrakło. Zastanawiam się, czy mam jakieś konkretne uwagi do tego koncertu, ale prawdę mówiąc, Anti-Flag do Polski zagląda tak często, że nie miałem takiego poczucia, że o, nie zagrali wielu moich ulubionych kawałków. Widziałem już Anti-Flag wcześniej na żywo, zaraz po tym jak promowali płytę American Spring, jeżeli dobrze pamiętam. I wtedy grali więcej trochę materiału z tej płyty, teraz tego nie było. Było natomiast więcej materiału z ostatnich płyt 2020 Vision i Lies They Tell Us True. Jezu, jaki to jest trudny tytuł. Lies They Tell Our Children.
Walk far away in the pouring rain, dreaming I would meet you there someday. Well, I don't know your story and I don't know your name. I can tell you that you won't die in vain. When the world stops Gonna ring the bell, ring the bell. You can say we were there when it fell.
Zespół też w trakcie seta ma wiązankę pieśni ze swojej przeszłości, gdzie sięga do swojego najwcześniejszego repertuaru, więc zarówno ci, którzy jeszcze Anti-Flag na żywo nie widzieli nigdy, mogli usłyszeć kawałki tych bardzo, bardzo starych numerów, jak choćby Space House Destruction Party, który jest jednym z kawałków, które gdzieś mi w głowie utknęły na dłużej, jak i te najnowsze przeboje, można by <laughs> powiedzieć. Wiem, że w kontekście zespołu punkowego jest to mało adekwatne słowo, no ale nie da się ukryć, że Anti-Flag to zespół, który gra przebojowo, hymnowo i na koncertach te numery sprawdzają się po prostu bardzo dobrze. Ekipa już jest niemłoda, ale energii na scenie jej nie brakuje, choć też słyszałem od ludzi, którzy pamiętają koncert choćby z Jarocina, kiedy Anti-Flag zagrało chyba jeden z pierwszych koncertów wtedy w Polsce, choć jak sprawdzicie, to może się okazać totalną nieprawdą. No ale to były trochę te początki budowania rozpoznawalności Anti-Flag w Polsce, to podobno wtedy energia ich roznosiła i na kolejnych koncertach było już trochę tego mniej. Nie wiem, w Jarocinie nie byłem, nie zauważyłem wielkich różnic. Nie było tego motywu tylko z graniem na perkusji wśród publiki, ale to akurat widziałem parę lat temu wcześniej na Czad Festiwalu. Powiem wam, że chętnie bym się wybrał jeszcze raz na Anti-Flag. Jeżeli w przyszłości będą grali gdzieś w Polsce, będę miał to na uwadze, żeby skorzystać z tej możliwości. Jest to interesujące dla mnie nie tylko z perspektywy widza, no ale też z perspektywy muzyka, no bo warto podpatrzeć, jak robić punk rockowy show, patrząc na to, jak robi to Anti-Flag. Ostatnio wspominałem o koncercie Rancida w Warszawie i nie poruszyłem tam pewnego istotnego tematu, jakim jest merch i jego ceny na koncertach. Rancid nie był najszczęśliwszym przykładem, jeżeli chodzi o dostosowanie cen do możliwości i zasobności portfeli polskich punków, za to Anti-Flag wyszedł w tym porównaniu zdecydowanie na plus. Z koncertu w Krakowie przywiozłem sobie taką pamiątkę, podpisany przez cały zespół zielony winyl, najnowsza płyta zespołu. W takiej cenie, której nie dostaniemy nigdzie. Kosztowało mnie to dokładnie 100 cebulionów, a jak popatrzymy sobie na ceny w sklepach internetowych, jeśli chodzi o najnowszą płytę Anti-Flag, no to tak ze 140 przynajmniej trzeba wydać, jak nie więcej. I to jest właśnie fajny przykład, bo wiecie, jeżeli sprzedajemy płytę w sklepie, to musimy dołożyć tam jakąś marżę, dodatkowe koszty z tym związane. A jeśli możemy ją kupić bezpośrednio na koncercie od zespołu, no to ta cena powinna być chyba trochę atrakcyjniejsza niż ta, która jest w sklepie. Zostawiam do przemyślenia, ale też ciekawy jestem waszej opinii w tym temacie, więc jeśli macie jakieś przemyślenia odnośnie cen merchu na koncertach zagranicznych kapel w Polsce, sekcja komentarze zaprasza.
Zostając w temacie winyli i zostając w temacie koncertów, pierwsza płyta, o której chciałem wam coś więcej opowiedzieć, to live z zeszłorocznego Ultra Chaos Pikniku, na którym znajdziemy Red Crap warszawski i równie warszawski Moron's Morons.
Don't leave it up to the money, don't leave it up to the love. I'll leave it as salvation. I'm going up in the club. Don't keep your hopes up, baby. Just look the other way. I'm doing what I gotta do. I do anything they say.
Taki trochę splicik, a dlaczego akurat te dwa zespoły dzielą ze sobą ten czarny krążek? A to dlatego, że ten zespół Red Crap jest powiązany składowo z zespołem Moron's Morons. Z tego, co pamiętam, jeżeli się nie mylę, spojrzę sobie jeszcze na zdjęcie, no to perkusista i gitarzysta w obu zespołach to ta sama osoba. Choć nie jestem pewien, czy w jednym nie gra na gitarze Paweł, a w drugim Paweł nie gra na basie. Nie pytajcie mnie o to, sprawdzę sobie na stronie facebookowej zespołów. O Moron's Morons wspominałem już nieraz na swoim blogu Sylwester Poleca blogspot.com, jeszcze zanim działałem YouTube'owo, ale o Red Crap jeszcze nie miałem okazji się wypowiadać, więc może zacznijmy od tego zespołu. Jak widać, na froncie jest koleżanka. Koleżanka też, co ciekawe, importowana tutaj ze Stanów Zjednoczonych. Importowana ze Stanów Zjednoczonych jest też koncepcja muzyczna, w jakiej porusza się zespół Red Crap. Jak odpaliłem sobie pierwszy numer, to miałem poczucie, że włączam sobie demówki do pierwszej płyty zespołu Bad Religion. To, z czego czerpie Red Crap, nie jest taką wyświechtaną konwencją, jeżeli chodzi o polskie zespoły punkowe. A mianowicie muzycy sięgają do początków melodyjnego kalifornijskiego punk rocka, ale jeszcze zanim stał się on tym melodic punkiem czy pop punkiem, jaki znamy obecnie. Czyli możemy tutaj wymienić choćby to Bad Religion i jego początki, jeszcze zanim ta perkusja stała się taka już bardziej typowo melodic punkowa, a te chórki tak charakterystyczne dla tego zespołu. Ale weźmy sobie też na przykład, nie wiem, Adolescence, TSOL i cover TSOL też na tej płycie koncertowej się znalazł, czy Avengers. Czyli mamy ten melodyjny punk z rejonów Kalifornii, z rejonów San Francisco, z rejonów Los Angeles i to są wzory muzyczne, do których nawiązuje Red Crap. Ciekawa jest to rzecz, nie powiem, zwłaszcza że obecność też native speakerki w składzie sprawia, że ta cała propozycja muzyczna brzmi bardzo fajnie i wiarygodnie. Jeżeli ktoś by mi to puścił i powiedział, że to jest takie koncertówka zespołu tam z lat 70., 80. z tej kalifornijskiej sceny, to powiedziałbym, o okej, serio.
Ciekawa rzecz. Nie jest to melodyjny punk na słowiańską nutę i jedyny słowiański akcent, jaki się na stronie A tego winyla pojawia, który należy do zespołu Red Crap. Jest jedna z zapowiedzi do numeru, która jest w języku polskim. Bez tego słuchacz, niezależnie od tego, jaką szerokość geograficzną reprezentuje, nie by był w stanie określić, że jest to zespół z Polski. Brzmi, jakby to był jakiś polski kompleks, ale to nie o to chodzi, że mamy jakieś kompleksy, że ach, kurczę, Polacy nie grają tak jak w Ameryce. Po prostu zespół Red Crap gra tak jak w Ameryce i brzmi jak w Ameryce. Czy to źle? Nie. Fajnie im to wychodzi i tak jak nie miałem wcześniej na radarze płyt zespołu Red Crap, żeby sobie nadrobić te zaległości, bo już wyszedł na pewno pełnowymiarowy album, były też jakieś epki z tego co kojarzę. Czas najwyższy, żebym sobie do tego siadł i posłuchał, co zespół Red Crap ma do zaoferowania, bo jeszcze ani nie widziałem ich na żywo, ani nie słyszałem z pełnowymiarowej płyty. Ta koncertówka jest dla mnie jakby pierwszą stycznością z tym zespołem i jest to kontakt jak najbardziej przyjemny. Przyjemnie jest też wydana ta płyta, ale do jednej rzeczy muszę się przyczepić. Pomimo tego, że mamy tutaj świetną rozkładówkę, fajnie jest to graficznie rozwiązane, to strona zespołu Moron's Morons została okraszona kolejnością kawałków, jakie na płycie występują. Za to Red Crap ani tutaj, ani w środku takiej informacji nie zawarł. Tracklista jest za to na labelu winyla, ale jak spuścimy go sobie i on się kręci, no to kurczę, nie doczytamy już, jaki kawałek akurat nie leci. Nie? Może ktoś zapomniał, ale warto na przyszłość mieć to na uwadze. Zwłaszcza, że wiecie, miejsca trochę mamy, żeby tracklistę jeszcze gdzieś tam wsadzić. Nie? Nawet kopertę zadrukować, żeby też to był jakiś fajny element. Strona B płyty należy do zespołu Moron's Morons i tak jak wspominałem, też powiązanego składowo z zespołem Red Crap, też nawiązującego do amerykańskiej muzyki, ale tej trochę wcześniejszej, bo jak mówiłem, że Red Crap to są lata 70., 80., no to tu mamy tą dekadę, czy przynajmniej parę lat wcześniej i nawiązanie do takich kapel, które tworzyły podwaliny pod garażowego rocka, czy garażowego punka i tych protoplastów punk rocka. Czyli jest bardziej pierwotnie, bardziej garażowo, bardziej rock'n'rollowo i bardziej krejzolsko. Zespół Moron's Morons śledzę od jakiegoś czasu i też warto przy okazji wspomnieć, że niedawno ukazała się druga pełnowymiarowa płyta tego zespołu, High Tension Situation. Bardzo przyjemna rzecz. I wspominałem o tym krejzolstwie przed chwilą. Debiut był Niepokojąco szalony. Miałeś takie wrażenie, że Moron's Morons to są kolesie, którzy czerpią mocno wzorce z GG Allina i z tego, jak ta postać funkcjonowała na co dzień. Na High Tension Situation słychać, że trochę spoważnieli, dojrzeli i tego szaleństwa jest trochę mniej. Trochę mniej, ale to nie oznacza, że nie ma go wcale. Jak zatem aspekt krejzolstwa wypada w kontekście płyty koncertowej? Konferencjerka jest zaczepna, nie da się ukryć. Trochę prowokująca, ale to dobrze. Tak powinno być. Wiecie, to jest punkowy koncert, nie możemy zostawiać ludzi w strefie komfortu, nie? Ale największa różnica, jaką zauważyłem, jeżeli chodzi o wykonania koncertowe, a wykonania studyjne, to wokal, który brzmi dość inaczej, bo tak jak na płytach koncertowych czy nagraniach studyjnych jest on wyższy, tak tutaj operuje w niższych rejestrach i też miałem wrażenie, że czy coś składowo się zmieniło, czy ten wokalista trochę inaczej po prostu śpiewa live. No i przyznam, że bardziej pasuje mi jego barwa w tej wersji studyjnej, ale w tej koncertowej też całkiem dobrze się to broni. Generalnie cały winyl to jest dość ciekawa sprawa, jeżeli szukacie nowej polskiej, amerykańskiej sceny. Oba te zespoły, to co warto też wspomnieć, to nie są ludzie 45+, tylko to jest też ta młodsza frakcja, jeżeli chodzi o tą naszą polską punkową scenę. Więc warto wspierać, warto śledzić, warto ich obserwować, bo wydaje mi się, że jeszcze nieraz coś ciekawego zaprezentują. Red Crap muszę nadrobić, Moronsów nadrobiłem i polecam przy tej okazji. Zwłaszcza, że oba te zespoły są dość płodne, bo tych płyt i epek już trochę zostało nawydawanych. Też odsyłam Was do rozmowy z Pawłem z Moronsów, bo już wtedy, kiedy rozmawialiśmy w czasach zarazy, opowiadał o tym, że już mają sporo rzeczy w zanadrzu i być może już niebawem jakaś nowa epka się pojawi, choć płyta High Tension Situation też jest wciąż świeża. No i wracając do tematu Ultra House Pikniku, po raz kolejny odeślę Was tutaj do górnego paska, bo też przypominam o rozmowie z Rollsem, jednym z organizatorów Ultra House Pikniku, a przy okazji zapraszam Was na tegoroczną edycję, bo to jest już w ten piątek, tak, spotykamy się w poniedziałek, a w piątek będzie można zobaczyć m.in. Total Chaos, co ja zamierzam uczynić.
Na Ultra Chaos Pikniku będzie można też zobaczyć zespół Łyse Pały, czyli kolejnego z bohaterów dzisiejszego odcinka.
Krótko ogoleni albo takie łysi, siedzą na ławeczkach osiedlowi bandyci. Istnieją koniec i nie mają celu. Uważaj po zmroku, obywatelu, bo możesz dostać cymbał. Oj, oj! Bo możesz dostać cymbał. Oj, oj!
Powiem wam, że zarówno nazwa zespołu, jak i tytuł płyty nie kojarzy mi się z niczym pozytywnym. A jak włączyłem sobie pierwszy numer, w którym mamy o, łyse pały, o, czterech skinów, to pomyślałem sobie, o kurde, <laughs> czy ja to przeżyję? Czy ja wytrzymam słuchanie tego albumu? Ale wiecie co? Czego się nie robi dla widzów? Pod jednym z poprzednich odcinków pojawił się komentarz: dziękuję ci za to, że przesłuchałeś płyty, których ja wiem, że nie posłucham. Ale powiem wam jedno. Łyse Pały, mimo tego, że sprawiały na początku wrażenie takiej ciężkostrawnej siermięgi, to jest to płyta, która jest na swój sposób urocza i tym swoim urokiem mnie zdobyła. Z półki, którą widzicie za mną, wygrzebałem też jedną z płyt, których słuchałem dawno, dawno, dawno temu. Split, The Analogs i Ramses and the Hooligans ze wspaniałą okładką. No, zobaczcie, jaki to jest kunszt. Kiedyś to było, nie? Dziś już takich nie robią. Piguła w ogóle, jaki młody. Dlaczego to pokazuję? Bo Łyse Pały, choć jest to zespół stosunkowo świeży z Wrocławia i też ludzie nie tacy bardzo wiekowi, to nawiązują do takiego klasycznego oja po linii trochę właśnie Ramses and the Hooligans i nawet w kawałku Mechaniczne Oko mamy właśnie nawiązania do kawałków z płyty Mechaniczna Pomarańcza Ramzesa.
Choćbyś nawet był Ramzesem, nie zrobisz już nigdy skoku na kiosk. Kamera ciebie od razu wypatrzy, choć nie wiem, jak ciemna byłaby noc. Nie wyważysz drzwi, nie wybijesz szyb, choćbyś na dzielnicy wszystkie lampy zbił. Nie weźmiesz żyletek leżących na półce, chwila nieuwagi, jesteś już sukces. Oj, oj!
Jak sobie przesłuchałem po raz pierwszy tą płytę, to miałem takie poczucie, czy to jest album, który jest taki w 100% na serio, nie? Czy to jest jakaś konwencja troszkę żartobliwa. No bo sam ten wstęp, o którym wam mówiłem, o, łyse pały, no to <laughs> no to sprawia, że kurczę, no nie traktuję tego tak bardzo, bardzo na serio, nie? Sama nazwa zespołu, no też jest w tym spora dawka autoironii. No i te teksty, które się tam pojawiają, no to Też mają w sobie coś takiego czasami dowcipnego, jakby choćby tekst dotyczący praw zwierząt. No bo co ciekawe, takie tematy też się pojawiają. Taki przekaz, jaki możemy wyciągnąć z tej płyty, jest taki, że oczywiście, że bycie skinem, no to polega też na skinowaniu, że komuś można tam dać w cymbał, cytując zespół Łyse Pały. No ale też jest przekaz dotyczący właśnie korzeni ruchu skinhead, czyli tego, że prawdziwy skinhead nie może być rasistą. A takie wątki pojawiają się tam w dwóch lub trzech numerach. No i pojawia się też temat związany ze sprzeciwem wobec polityki, w kawałku <laughs> Łyse Pały, nomen omen. Jak i też temat praw zwierząt. Ręce od bobrów precz, ręce od dzików precz, ręce od puszczy precz. Przyroda to niezbędna rzecz. Wiecie, jak się to czyta, to tak trochę przypomina się zespół choćby Czereśnie, no nie? Czyli taka muzyka skierowana do najmłodszego odbiorcy. No ale we zwrotce jest tam trochę wulgaryzmu, więc nie do końca jest to płyta dedykowana do takiej najmłodszej młodzieży. No ale tak jak wspominałem, że jest to płyta urocza, no to właśnie przez takie fragmenty mam takie poczucie, że ten album ma w sobie coś takiego uroczego, a ta muzyka, która nawiązuje do takiego rdzennego, korzennego, polskiego oja, trochę przypomina właśnie stare numery Ramzesa też niekiedy, czy początki Zbira. Nie jest to złe. W rozmowie z Rollsem z Ultra House Picnicu też ten zespół jest wspominany i mówi on o tym, że basista na koncertach robi jakieś niesamowite rzeczy ze swoimi palcami. No słychać, że ten bas zagrany jest tam ciekawie i często w takich kapelach ojowych, jak choćby spojrzymy sobie na wczesne Booze and Glory, no to ten bas robi najciekawszą robotę w Łysych Pałach. Też go słychać, też jest fajnie wyciągnięty i słychać, że jest to zagrane coś więcej niż tylko latanie po miejscach oznaczonych kropkami na gryfie. Płyta całkiem przyjemnie wydana, też różni się od wersji CD, która ukazała się, o, tego nie powiedziałem, że wersja CD tej płyty ukazała się w 2021 roku, więc do wydania winylowego trochę trzeba było czekać. I wersja kompaktowa miała na okładkę tylko ten obrazek, były tam przeniesione też te elementy, które widzimy tutaj, więc ta oprawa graficzna jest rzeczą premierową. Całkiem fajnie jest to wydane, też mamy wkładkę z tekstami. No i też widać, jak Łyse Pały wyglądają na zdjęciu. Groźni w starciu bezpośrednim, cytując jedną ze stron rankingowych sprzed lat. Na koniec zmienimy trochę klimat muzyczny, ale zostajemy w obozie tego samego wydawcy, czyli dalej mamy No Pasaran przy współpracy z Warsaw Punk. A płyta, o której chciałbym Wam opowiedzieć na koniec, to Phantom i Enola Gay na tym eleganckim kawałku czarnego plastiku.
Może pan poradzi,
Coś doktorze na mój psychosomatyczny spleen. Czemu w nocy spać nie mogę? Czemu ciągle piję gin? Gin to tylko tak dla wicu, tak naprawdę piję kwas. Już tak dalej być nie może, chciałbym uciec stąd choć raz.
Nie jest to muzyka oi, bardziej nowa fala, New Romantic, czyli klimaty lat 70., 80., ale nie wykonywane współcześnie, bo jest to jedna z archiwalnych pozycji, które w katalogu No Pasaran pojawiają się dość często, bo też mają oni taką tendencję do wyszukiwania różnych ciekawostek, różnych perełek z przeszłości. Phantom i Enola Gay to jedne z nich. Skąd w ogóle te dwie nazwy? Bo nie jest to split dwóch zespołów. To jest jeden zespół, który tam przechodził pewne zmiany składowe. W składzie na przykład grał Ziemek Kosmowski, znany z Braku. Też nowofalowa, zimnofalowa legenda. Ale Enola Gay to trochę inna para kaloszy. Enola Gay, Phantom, pozwólcie, że będę używał tych nazw zamiennie, no bo to jest, tak jak mówiłem, jeden zespół dowodzony przez Bogusia Michalonka. No wspomniałem już przed chwilą Brak, czyli zespół zimnofalowy. Można powiedzieć, że na pierwszy rzut ucha podobieństwa muzyczne między tymi zespołami są, ale w tej nowofalowej ofercie muzycznej, którą ma do zaprezentowania Phantom, jest jednak coś takiego pogodnego. Bo zazwyczaj jak mówimy o tych zespołach właśnie zimnofalowych z Polski, Siekierze z Nowej Aleksandrii, czy o Braku, czy nawet o zespole Wieże Fabryk, no to ten przekaz jest taki, no, ponury, nie? Nie jest to taka muzyka wesoła. A ta propozycja, którą przygotował tutaj Boguś Michalonek z ekipą, to jest coś, co mimo tego właśnie new wave'owego klimatu jest takie bardziej pogodne, bardziej przyjemne, bardziej przebojowe, bardziej trochę może nawet radiowe, choć tekstowo też wcale tam wesoło się nie dzieje. Kawałek otwierający ten album, Grzybobranie. Nie jest to tytuł utworu, który jakby zachęca mnie do odpalenia płyty, ale okej, włączamy Grzybobranie. Jest kawałek o tym, że chodźmy na grzyby, a gdzie znajdziemy największe grzyby? W Hiroshimie i w Nagasaki, bo tam rosną największe okazy. A jak sobie przywdziejemy jeszcze ołowiany kombinezon, no to możemy ich sobie więcej nazbierać, a urosną jeszcze większe. Nie? Czyli takie teksty w tym zespole się pojawiają. Czy kolejny kawałek pod tytułem Robot, no to też nawiązuje do tego odczłowieczenia.
Tekstowo jest to rzecz ciekawa i powiem wam, że nie spotkałem się jeszcze z tym zespołem, choć w Łodzi i w Kielcach jest to pewnie jakaś pozycja darzona takim sentymentem jak pewnie 1984 czy Aurora w Rzeszowie. Do płyty dołączony jest bardzo obszerny buklet, w którym mamy spisaną historię zespołu. Dużo, dużo zdjęć też historycznych, plakatów. No, zobaczcie, jaki skład. Kryzys, Turbo, legendy, legendy. Jan Skrzek, Exodus. Na takich koncertach też zespół grywał.
Kto ma czas, niech idzie z nami, dzisiaj będzie grzybobranie. Poszukajmy najpierw lasu zatrutego spalinami. Weźcie kosze, weźcie noże, brać się dzisiaj każdy może. Grzyby dobre są dla wszystkich, dla wiewiórki i dla myszki.
No jest tych stron kilka. Historia też jest bogata. No niestety historia, która też nie będzie kontynuowana, ponieważ Boguś Michalonek w 2015 roku zmarł, tak jak nie wszyscy muzycy, którzy tworzyli te zespoły w przeszłości, dalej są obecni na naszej planecie. Więc jest to album pamiątkowy, przypominający młodych chłopaków, którzy tworzyli nową falę New Romantic w Polsce. Kurczę, no pewnie zaraz znajdzie się ktoś, kto powie, jaki New Romantic, nie? No ale no, trochę tam z tego słychać, może przez ten pogodny nastrój, jakie te kompozycje mają. Spodziewałem się czegoś ciężkostrawnego, a jest to naprawdę fajny, ciekawy album dla ludzi, którzy szukają trochę tej historii polskiej sceny new wave'owej. No i jakość nagrań, bo też nagrania tych zespołów można znaleźć na YouTubie, ale nie są one w takiej jakości dopieszczonej, jak znajdują się na tym winylu, bo jakiś remastering tutaj z pewnością musiał być. Fajnie to brzmi, zwłaszcza strona A, naprawdę bez zarzutu. Strona B trochę bardziej jest garażowa, jeżeli chodzi o brzmienie choćby wokali, za to strona A brzmi po prostu super. Choć miłośnikiem takiej muzyki nie jestem, przyznam, że to przyjemnie spędzony czas, jak odsłuchiwałem tą płytę, przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania. Jeśli lubicie takie klimaty, warto mieć na uwadze, że coś takiego się pojawiło. Belka zasnęła, więc żeby nie przeszkadzać jej w spaniu, to na dzisiaj w takim razie będziemy kończyć. Tak jak wspominałem, w piątek zapraszam Was na Ultra House Picnic, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!